Przewielebny księże, szanowni państwo, wprawdzie nie przewidywałem, że będę zabierał głos, więc zastanawiam się, co by tu właściwie powie- należało powiedzieć państwu. Po pierwsze, dziękuję, że mnie przyjmujecie. Kiedykolwiek tu jestem, zawsze tu przychodzę na mszę świętą. Kiedy święta czy niedziela trafia mnie tu. A więc dziękuję wam, że mogę się z wami modlić. Ale jednocześnie jako polityk, rewolucjonista, chciałbym was prosić, byście zauważyli, że w naszym pokoleniu udało się wiele, wiele podziałów świata usunąć. Usunęliśmy podział na kapitalizm, komunizm, ekonomiczny podział, polityczny podział. W Europie właściwie zdjęliśmy wszystkie granice. Żadne pokolenie nie miało tyle pięknych zwycięstw, usuwając podziały ludzkości. Tylko że otworzyły się nowe problemy. No każde państwo, każdy kraj miał swoje, i religię nawet, wiarę, rozwiązania. I to się jakoś trzymało. Teraz jak znosimy, otwieramy, to się okazuje, że są wielkie pytania. Na jakiej, na jakich fundamentach to ma stać? No, <laughs> Europa była chrześcijańska, no ale dość daleko odrzuciliśmy. Potem w Europie były ideologie, komunistyczna i inna. Teraz właściwie nie mamy nic. A więc nasze pokolenie zwycięskie musi szybko wydyskutować, a szczególnie ludzie wiary, musimy no, nie dać się zepchnąć na lewo. Musimy być czynni, aktywni, aby te rozwiązania były no, takie z naszej wiary jak najbardziej. Oczywiście nie eliminując nikogo, ale stanowimy jakiś tam procent i ten procent musimy wpisać w nasze życie. To jest zadanie, to jest zadanie naszego pokolenia. Powiedzą o nas kiedyś, wspaniali ludzie, pokojowo otworzyli szansę. No tak, ale potem poszli do domu, <laughs> zamiast to dokończyć, jak to tak bywało. Dlatego nie możemy popsuć tego. Pomyślcie, co tu trzeba zrobić, pomyślcie, jak wycisnąć na politykach, by zapisano no, nasze wartości do życia i do działania. A jednocześnie chciałem się pokłonić mojemu przyjacielowi, który się nie przedstawił, panu Stępniowi. To właśnie też wielki działacz Polski.
No tak.
No właśnie.
To tyle, co chciałem Państwu powiedzieć, wykorzystując szansę, jaką otrzymałem. Zostajcie z Bogiem.
Wypada mi tu częściej pana prezydenta zapraszać, bo te mądre homilie, no to są wspomagające, prawda?
O Jezu, muszę powiedzieć piękne. Bardzo mi się podoba. Więc ja też będę przychodził.
A czy pan prezydent ma obecnie kapelana?
Też będę księdza trafiał. To znaczy teraz nie. Musiałem mieć w tamtym czasie, bo każda sekunda to mógł być błąd. Żeby nie popełnić błędów, żeby trochę przewentylować sobie, mieć czas codziennie, przewentylować umysł.
Tak. A może teraz by się przydał jaki?
Teraz to, to mam trochę dużo po prostu.
No co? Ja i za bodyguard troszkę, nie?
To znaczy, jak sięgnę jeszcze raz po, jak sięgnę jeszcze raz po władzę, to będę potrzebował ich.
Tu kolegom bym pomógł, tam widziałem.
Prawdopodobnie skorzystam.
Proszę pamiętać, chociaż nie wiem, czy mnie tu ludzie puszczą, bo proszę.
O, jak zbudujemy globalizację, to i tu będzie może prezydent potrzebny.
Dziękuję serdecznie, Bóg zapłać, ogromnie serdecznie dziękujemy. Prosimy na zakończenie.